Dzień dobry Państwa, w dzisiejszym odcinku najbardziej wyczekiwany smartfon na tym kanale, czyli Pixel 7 Pro. Maksymalne ustawienia w tym smartfonie dla kamery to 4K 60 klatek na sekundę, nie ma 8K, z przyczyn mi niewiadomych. Ekran wygląda przepięknie, ja komentuję to, co widzę na ekranie. Nagrywamy w tej chwili w 30 klatkach, można w 60 w 4K, ale w 30 jestem w stanie Ci pokazać podczas nagrywania wszystkie lensy, łącznie z telefoto, bez przerywania. I to jest bardzo fajne, jak w Samsungu, ale w Samsungu masz dodatkowo jeszcze przednią kamerę. Tutaj niestety musisz włączyć i wyłączyć, by przejść do przedniej. Jesteśmy w szerokim kącie, stabilizacja jest na ustawieniach normal. Są trzy różne ustawienia stabilizacji. Ciekawe. Zostawmy na normal. Idziemy w szerokim. Jesteśmy na peronie numer 1 w Rzeszowie. Pogoda jest nie jest słoneczna, ale też nie jest jakoś tak strasznie ciemno. Troszkę ciemniej jest. Nie można powiedzieć, że nie jest. No dobrze. Tutaj testujemy wszystkie smartfony, czyli jeśli chciałbyś porównać sobie z innym, to sprawdź inne moje wideo. Jesteśmy w szerokim kącie 0,5, 1, 2, 5. Tu się zmienił lens. Ostro. 8. Ten suwak jest taki nieintuicyjny. 12, 16, 17, 20 maksimum. Bardzo wyostrzone, ale czytelne, wszystko pięknie. Lecimy dalej. I tutaj sobie wyjdziemy na peron, ale żeby tutaj sprawdzić stabilizację, to musimy przejść w 1x, tak jak zawsze. 1x, proszę bardzo. Główny lens i sprawdzamy stabilkę. Porównaj sobie to z innymi smartfonami u mnie na kanale. Według mnie wygląda pięknie.
Pociągu. Placówki konduktorskiej przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 4.
O, jak czysto słychać.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Ciekawe. Włączony jest wind cancellation, żeby nie było wiatru, tak jak było w poprzednim smartfonie w Ultrze. Ale kurczę, ten ekran jest dopruty. Dobra, jest na szerokim. Idziemy, zrobimy telefoto na Detroicie. Straszna taka pogoda. Zawsze jak przychodzi nowy smartfon, to pogoda jest nie. Albo wiatr, albo deszcz, albo śnieg. Nigdy nie ma tak, że jest pogoda piękna. A jutro... W sumie mogłem to jutro zrobić. <laughs> Jest podniecenie, jest piękne niebo. Zdjęcie muszę zrobić.
I jest telefoto. Zaczynamy. 0, 5, 1, 2, 5. Tu się zmienił lens. I tak jak mówiłem, ten suwak jest bardzo nieintuicyjny. 8, 9, 10. Pięknie na 10. 13, 17, 17. Czy jest potrzeba włączać inną stabilizację niż defaultową? No raczej nie, bo tutaj jest wszystko stabilnie. Nawet bardzo stabilnie, więc nie ma co zmieniać. Aczkolwiek jest bardzo wyostrzony obraz. Przeostrzony, można było powiedzieć, żeby nie był za mgłą. Jest to taka sztuczka.
Zróbmy sobie jeszcze raz zooma, ale tym razem z aplikacji fotograficznej. I tu będziemy mieli troszeczkę większego zooma, gdyż aż 30x. No, jest już troszkę ciemno, więc może być troszkę tutaj tego szumu, ale ładnie, bardzo ładnie.
Obracam smartfon. Uff, to nie jest przednia kamera, to jest dalej tylnia. Muszę bardzo uważać, bo nie kupiłem sobie case'a, a jest śliski jak jasny gwint. Na 10 punktów śliskości daję mu 10. Strasznie jest śliski. W sumie to w porównaniu do Ultry 11 Xiaomi 5 punktów więcej. To jest coś niesamowitego. Jadę zaraz po pokrowiec. No. I tak wygląda w szerokim kącie. Teraz obracamy. Jakiś pociąg chyba będzie jechał. Proszę bardzo. Jeśli lubisz świat pociągów, to jest coś dla ciebie. Fajnie. I teraz najważniejsze pytanie, czy będziemy mieli autofokus w szerokim kącie? Jest. I to jest dość szybki. Podoba mi się już bardzo. Uch, nie wszystkie smartfony mają taką opcję w szerokim kącie. Nawet Samsung Galaxy S22 i 22 Plus nie ma takiej opcji, dopiero Ultra. No, jestem zadowolony. A co jeśli chodzi o 1X? Jest, musi być. 2X? Również. 5? No to moja ręka też jest. Cinematics.
Przednia kamera. A przednia kamera jest najwidoczniej bez stabilizacji, bo ja komentuję to, co widzę na kamerze. Przepraszam. No, na kamerze. Na ekranie. I ja tutaj stabilizacji nie widzę, ale
Uwaga, po torze 42 przy peronie drugim przejedzie pociąg bez zatrzymywania się. Uwaga, po torze 42 przy peronie drugim przejedzie pociąg towarowy bez zatrzymywania się. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
poczekamy, zobaczymy. Ale czy jest tutaj autofokus? I to jest ważne. Niestety nie ma. Jest 4K, ale nie ma autofokusu. Co jest bardzo dziwne. Autofokus jest bardzo potrzebny, ale dobrze, że jest przynajmniej 4K, a nie Full HD. Co do samej jakości kamery, to zobaczcie, jak pięknie pokazuje nam niebo. Jedna z najlepszych kamer, niestety bez autofokusu, która pokazuje tak, jak powinno być. Przednich kamer, bo większość jest po prostu, prześwietlają wszystko. A ta pięknie. Ja wiem, że może nie ma takiego wielkiego słońca, żeby prześwietlać, ale i tak prześwietlają, a ta pokazuje na żywo, tak jak powinno być. Dopruta jest ta kamera po prostu pozytywnie. Będzie ten pociąg? Sfilmujemy, bo zaraz będziemy schodzić. Poczekajmy chwilę. A, jeszcze jedna opcja, która jest bardzo dziwna. To jest pełne wyciągnięcie mojej ręki. I nie ma opcji bardziej szerokiego kątu, tylko jest opcja zbliżenia. Ale po co? Dla vlogerów lepszy jest szeroki kąt, żeby pokazać więcej, co jest z tyłu. Nie wiem, z tyłu masz Burj Khalifa, czy wieżę Eiffla, czy dom teściowej. No, chcesz pokazać całe i masz zbliżenie. Bez sensu. Uhu. Makro. W szerokim kącie przepiękne makro, zobaczcie. Move back to improve focus. Wspaniałe makro ma. To kamera się nie trzęsie, tylko moja ręka się tak trzęsie. Wow. Piękne zdjęcie. Wideo raczej. W 1x już ten autofokus każe nam się oddalić, ale makro już nie funkcjonuje. W 2. Piękne makro. Do pruty w makro. 5.
Mam wrażenie, że bardzo wyostrzony jest w telefoto ten obraz, ale makro również działa.
A teraz zagłębmy się w świat zdjęć. No i muszę Ci powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony, a szczególnie w zdjęciach telefoto, bardzo ostre. Zobacz, wow. No jest pięknie. Oddzielenie również szybko łapie, autofokus. Można powiedzieć, że w sferze zdjęć, a szczególnie w sferze zdjęć telefoto, jak i nocnych, może nawet nie mieć sobie równych, aczkolwiek są te nowe matryce 200-megapikselowe, no i one też są dobre. Może przyszły Pixel będzie taki miał. Zostawiam Cię na chwilę ze zdjęciami.
Konkluzja? No, muszę Ci powiedzieć, że zdjęcia wychodzą przepiękne. Wideo, jak widzieliście, również na bardzo wysokim poziomie.
Ze zdjęciami to może nie jest najwyższy poziom gęstości, z tego względu, że te nowe matryce 200 megapikseli, brak autofokusu robi robotę, ale 200 megapikseli to 200 megapikseli. Więc może nowy Pixel będzie miał 200 megapikseli, na pewno nowy Galaxy S23 będzie miał. No i tu będziemy wszyscy już zadowoleni. Jeśli lubisz mieć bardzo gęsto i sobie rozszerzać, to tam jest taka możliwość. To nie oznacza, że tutaj nie ma, bo tutaj też jest bardzo fajnie, bardzo ostre, każde zdjęcie wychodzi pięknie. I mogę Ci powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony, a szczególnie z tego, że Google płaci. Więc czy ja mógłbym powiedzieć coś złego o Pixle? Absolutnie nic. Wspaniały smartfon, rewelacyjny. Bardzo mnie się podoba.